Witam wszystkich serdecznie. W ramach kreatywnych działań Zostań w domu chciałabym przedstawić Wam i pokazać, w jaki sposób wykonać mini stemple do masażu twarzy, szyi i dekoltu. W kulturze y, Dalekiego Wschodu mini stemple są doskonale znane z właściwości relaksacyjnych, odprężających, detoksykacyjnych. My dzisiaj wykorzystamy mini stemple do y, relaksacji, tonizacji i detoksykacji y, twarzy, szyi oraz dekoltu z użyciem bardzo znanego nam surowca, jakim jest zielona herbata. Liście zielonej herbaty przede wszystkim zawierają wiele drogocennych, aktywnych składników korzystnie wpływających na funkcjonowanie i strukturę naszej skóry. Do najważniejszych związków aktywnie działających w liściach zielonej herbaty należą epikatechiny. Są to związki polifenoli, które, które korzystnie wpływają na naszą skórę, działają ściągająco, regenerująco oraz przeciwzapalnie. Korzyścią również tych związków jest to, że poprawiają krążenie naczyń włosowatych. Do kolejnej grupy związków aktywnie działających w liściach zielonej herbaty należą alkaloidy. Są to między innymi teofilina, teobromina oraz kofeina. Musimy pamiętać o tym, że one korzystnie wpływają na cały nasz układ naczyniowo-sercowy, a w szczególności poprawiają mikrokrążenie naczyń włośniczkowatych. Dodatkowo korzystnie wpływają na funkcjonowanie całego naszego układu limfatycznego. Dzięki temu mamy mniejsze tendencje do obrzęków, a szczególnie w okolicy oczu. Dodatkowo w liściach zielonej herbaty możemy znaleźć witaminy z grupy B, przede wszystkim witaminę B jeden, czyli tiaminę, która korzystnie wpływa na procesy regulacyjne w obrębie gruczołów łojowych, działa sebostatycznie, jak również korzystnie wpływa w ramach pielęgnacji na zmiany typu cery trądzikowej. Dodatkowo wita- zawartość witaminy B dwa, czyli ryboflawiny, korzystnie wpływa na procesy regeneracyjne w obrębie naskórka. Zawartość witaminy K w liściach zielonej herbaty korzystnie działa, jak również profilaktycznie w problematyce cery naczyniowej, gdyż uszczelnia naczynia włośniczkowate i pobudza mikrokrążenie. Skoro już wiemy nieco więcej na temat właściwości działania liści zielonej herbaty, czas przygotować stemple. Żeby wykonać e, stemple, potrzebujemy materiału lnianego, płatków bawełnianych Tasiemki albo nitki i oczywiście surowca. Na tak przygotowane rzeczy wsypujemy kilka ziaren y, surowca, y, zawijamy w taki sposób, żeby uzyskać taki efekt. Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że liście zielonej herbaty są bardzo wrażliwe na wysoką temperaturę. Jeżeli chcemy uzyskać najbardziej optymalne efekty terapeutyczne, należy zalewać ją wodą o temperaturze około siedemdziesięciu stopni. Wystarczy, że po zagotowaniu wody odczekamy około dziesięć minut i myślę, że spokojnie wtedy będziemy mogli nasze stemple zalać w miseczce i poczekać około kolejnych dziesięciu minut tylko po to, żeby wszystkie aktywne substancje spokojnie mogły później pracować na naszej skórze. Podsumowując, przede wszystkim masaż stemplami do twarzy i dekoltu pozwolą nam uzyskać najbardziej optymalne efekty w, w różnej problem-, problematyce, jakie mamy z cerą. Przede wszystkim zielona herbata i jej liście mają właściwości regulujące procesy wydzielnicze w obrębie gruczołów łojowych, działają przeciwzapalnie, antybakteryjnie, poprawiają mikrokrążenie naczyń włośniczkowatych, jak również możemy wykorzystać ten surowiec przy problematyce cery odwodnionej, jeżeli potrzebujemy cerę zdetoksykować, jak również zregenerować, odświeżyć. I myślę, że sami zauważycie bardzo dobre efekty oraz korzyści na swojej skórze już po pierwszym zabiegu. Tymczasem chciałabym bardzo Wam podziękować za uwagę, a w następnym cyklu dowiemy się, jak wykonać masaż punktowy shiatsu dwanaście punktów młodości z użyciem naszych stempli do masażu.